Chciałem zapytać taki temat, który chyba każdego Polaka dzisiaj nurtuje, blokowanie tych wszystkich inwestycji w Polsce i trochę w komentarzach przed wywiadem pisali, że to może być dlatego, że jedni mówią, że ma być wojna i blokuje się te inwestycje, no bo ma być tutaj konflikt, a czy jaki jest naprawdę według pana doktora powód?
Ja nie rozumiem tej argumentacji, która mówi, że jeżeli jest wojna, to blokuje się inwestycje. Znaczy ja rozumiem, że gdyby był związek przyczynowo-skutkowy następujący. Na inwestycje są przygotowane środki, te środki zostaną natychmiast przesunięte na obronę, produkcję amunicji, przygotowanie granicy, ale tak nie jest. Jakieś hasło zostało rzucone, tak zwana linia wschód, 10 miliardów. Drodzy Państwo, 10 miliardów to jest w ogóle śmiech na sali. To znaczy, jeżeli odpowiedzią na ryzyko zbrojne, konfliktu zbrojnego jest to, że paraliżuje się całą gospodarkę, no to jest nielogiczne. Dlatego, że inwestycje trzeba realizować, rozwój gospodarczy trzeba budować, trzeba zbudować jak najszybciej, jeżeli rzeczywiście jakieś ryzyko jest, chociaż ja w to ryzyko jestem bardzo zdystansowany do tego, co jest mówione, bo politycy zasłaniają swoją niemoc, niekompetencję tym hasłem, że jest zagrożenie, to trzeba się ze wszystkiego wycofać. Jeżeli władza, która przychodzi, potrafi jedyne, co zaproponować, to są komisje śledcze i paraliż gospodarki, to inwestycje będą uciekały nam. Dlaczego? Dlatego, że każdy prezes spółki Skarbu Państwa, każdy decydent będzie bardzo ostrożny, a wręcz będzie się asekurował przed podjęciem decyzji. Ówczesny kandydat na ministra aktywów państwowych, a potem minister aktywów państwowych, pan Budka, powiedział, że wyrzuci 2,5 tysiąca członków rad nadzorczych i prezesów zarządów. Ja mówiłem, że po takim komunikacie sparaliżuje się pracę we wszystkich spółkach Skarbu Państwa i ten komunikat kosztował gigantyczne pieniądze, miliardy. Spółki Skarbu Państwa dostały łomot na giełdzie. A to znaczy, że zaraz, drodzy Państwo, będzie dyskusja w tej koalicji na temat prywatyzacji. No skoro nie ma wyników, nie ma sensu, to będzie powrót do prywatyzacji. Znaczy, w moim przekonaniu jest to logika świadomie realizowana i ówczesny minister aktywów państwowych, pan Budka, powiedział świadomie, obniżając wartość spółek Skarbu Państwa przez najbliższe miesiące i paraliżując te spółki, bardzo powoli dokonując zmiany w zarządach. To było pierwszy raz w historii. Wcześniej wszystkie zmiany były zawsze przy zmianach koalicji bardzo szybko wykonywane, więc ówcześni prezesi, członkowie zarządu i rady nadzorczej nie wykonywały najprawdopodobniej prawidłowo swoich obowiązków.
Ale to jest wynikiem sparaliżowania przez właściciela. Właściciel to zrobił. Więc w moim przekonaniu mamy do czynienia z dziwnym zjawiskiem wygaszania polskiej gospodarki, wielowymiarowego wygaszania polskiej gospodarki, czego wynikiem będą spadki, już są spadki wyników finansowych, ale przede wszystkim pogarszanie się sytuacji gospodarczej, PKB zobaczymy na wynikach, zobaczymy wzrost bezrobocia pod koniec roku, bardzo niebezpieczne, i zobaczymy wycofywanie się inwestorów. A teraz narracja straszenia wojną, my wielokrotnie mówiliśmy, jeżeli się straszy wojną, straszy, to przestraszycie i dokładnie to robicie. Paraliżujecie gospodarkę. Jeżeli uważacie, że wojna zagraża, to jeszcze raz powtarzam, to znaczy, że 100, 200, 300 miliardów, 500 miliardów powinno być natychmiast ruszonych na produkcję amunicji, dozbrajanie. Tego nie realizujemy. Realizujemy jakąś fikcję, udawanie, a straszenie gospodarki powoduje ogromne straty i paraliż gospodarki. Będzie ucieczka inwestorów, będzie zaniechanie inwestycji, cała dyskusja na temat CPK-u, topienie tych projektów dużych, to jest działanie na szkodę państwa. To jest dla mnie, drodzy Państwo, to jest Trybunał Stanu. Znaczy, ja bym tych wszystkich ludzi postawił przed Trybunałem Stanu. Jeżeli społeczeństwo się nie obudzi, jeżeli my, ja nie wiem, no to się skończy najprawdopodobniej jesienią wyjście na ulicy i wyrzucenie wszystkich opcji politycznych z kraju. To znaczy, oni, bez względu na to, kto dochodzi do władzy, na ile ma gębę pełną frazesów mówiących o uczciwości, mówiących o narodzie, o fladze polskiej, o bezpieczeństwie gospodarce, to są normalnie złodzieje. Znaczy masowo zorganizowana grupa przestępcza. I to, jeszcze raz powtarzam, nieważna jaka opcja, bo oni są wszyscy zmówieni. To jest grupa przestępcza, która siebie kryje, bo nikogo nie aresztują, robią hece w postaci tych komisji śledczych, udają wzajemne poszukiwanie. Drodzy Państwo, od 30 lat wolnej Polski nikt nikogo za nic nie rozliczył. Słowa, które wypowiadają, które rujnują kursy walut, rujnują kursy akcji. Ludzie, przecież te wszystkie akcje są w pakietach funduszy emerytalnych, to są nasze emerytury. Zabawa, którą oni prowadzą, złodziejstwo na skalę niesamowitą, którą prowadzą, jest niewybaczalne. Ja nie wiem, gdzie są służby w państwie, ja nie wiem, gdzie jest wojsko w państwie, gdzie jest policja w państwie, nic nie działa. I straszy mnie się wojną, jeszcze argumentuje tym, że trzeba zamrozić całą gospodarkę, tylko do czego my mamy doprowadzić? Co, mamy się spakować, uciekać? To jest jakby paraliż państwa, który ma specjalnie doprowadzić do tego, ja zapowiadałem w jednym z programów, wypychanie 10 milionów ludzi. Drodzy Państwo, zobaczycie, to całe pokazywanie nieefektywności funkcjonowania państwa, to odkrywanie paraliżu i paraliżowanie gospodarki, społeczeństwa, państwa ma doprowadzić do tego, że 10 milionów stąd zwieje, Majątek będzie przejęty, wszystkie afery korupcyjne, wszystko to będzie zamiecione pod dywan i będą udawać, że rządzą państwem. Dla mnie katastrofa. Bo to są działania na szkodę państwa polskiego, na szkodę gospodarki, na szkodę Rzeczpospolitej. Ja tego nie akceptuję i, drodzy Państwo, Parlament Europejski uciekają, zobaczcie, jak szczury uciekają do Parlamentu Europejskiego, kryjąc się za immunitetami. W parlamencie udają, że coś robią. Za chwilę, drodzy Państwo, są wybory dla prezydenta. Znaczy, jeżeli obywatele Rzeczpospolitej nie dostaną prezydenta Rzeczpospolitej, swojego prezydenta, nie z tej mafii, to porażka. To znaczy już wtedy w ogóle nie mamy nikogo. Znaczy nie ma w ogóle możliwości, bo udawanie w polityce jest, złodziejstwo w polityce jest na skalę niewyobrażalną. Znaczy ja jestem, powiem tobie, że jestem sparaliżowany. Mi rzadko kiedy coś przeraża, a to przeraża. Znaczy to, co się dzieje od października, a teraz ujawnianie i pokazywanie, co się działo przez ostatnie 3-4 lata w okresie pandemii, pokazuje ci ludzie, którzy, ministrowie, premierzy, ludzie, wy powinniście wstać, złożyć wszystko, odmówić jakiejkolwiek aktywności i pójść na prokuraturę i zeznawać z własnej woli. Znaczy, zniszczyliście państwo polskie. Władza zniszczy was, znaczy zostawcie, bo niszczycie nas wszystkich. To jest niewyobrażalne. Patrząc na to, co się dzieje, rzeczywiście zaczyna być pytanie, jak bronić Polskę, to znaczy jak spowodować, bo okazuje się, że indywidualne działanie, od lat krzyczymy na tym kanale, krzyczymy na różnych kanałach, a Polacy jakby spali. Znaczy, jak trzeba, drodzy Państwo, was okraść, żebyście zrozumieli, że ich trzeba pogonić. No, to jest, nie będzie zabawa i będzie przekonywanie was, że teatr dalej ma trwać. Więc pytanie o obowiązek. Ten obowiązek narasta i oczywiście on będzie wymagać zastanowienia się. Zastanowienia się wtedy, kiedy rzeczywiście ta sytuacja decyzyjna będzie musiała być podjęta. Znaczy to trzeba będzie zastanawiać się wrzesień, październik nad tym, co w państwie zrobić. No bo jeżeli dalej będzie tak wybuchać, no to, drodzy Państwo, znaczy wyjdziemy na ulicę, znaczy to jakby, no co zrobić innego? Teraz chcecie robić rewolucję na rynku pracy, rewolucję w przedsiębiorczości. Ja domagam się referendum. Ja chcę usłyszeć, czy Polacy tego chcą, bo to, że 3% partia twierdzi, bo to jest lewica, że ma do tego prawo, bo dostaliście mandat. Nie dostaliście mandatu. Drodzy Państwo, nie dostaliście mandatu. Jesteście oszustami, kłamcami, oszustami, demagogami, Niszczącymi naród polski i Rzeczpospolitą i niszczącymi gospodarkę polską. Tylko 3% Polaków chce Zielonego Ładu. My jesteśmy oszukiwani. Ponad 60% Polaków mówi, chce referendum w kontekście odrzucenia, które zobowiąże rząd, parlament. Ja dokładnie przytoczę te dane, bo one są niezwykle, niezwykle ciekawe. Drodzy Państwo, 57%, dokładnie 57% Polaków chce w Polsce, by odbyło się referendum w Polsce w kontekście zobowiązania władz do odrzucenia Zielonego Ładu. 64% Polaków popiera aktualnie prowadzone protesty rolnicze. 60% Polaków uważa, że wprowadzenie Zielonego Ładu zmniejszy dobre miejsca pracy, że zbiedniejemy. 83% nie godzi się na to, żeby ponosić koszty w tym zakresie. Drodzy Państwo, 35% Polaków uważa, że Zielony Ład powinien zostać całkowicie odrzucony, a 43% uważa, że powinny zostać wprowadzone w nim istotne zmiany. Drodzy Państwo, to wszystko to są badania społeczne, które potwierdzają, że politycy mają obowiązek pytania się społeczeństwa, bo demagogię, którą tworzą i koszt, który generują, doprowadza do ogromnego ryzyka, którym upadnie gospodarka polska. I teraz Unia Europejska, jeżeli narzuca tego typu rozwiązania, dla mnie to już jest sytuacja, która sięga granic i mówi kaftany i psychiatryk. Znaczy oni opowiadają już takie dyrdymały, takie głupoty, tak ignorują prawa człowieka, obywatela, przedsiębiorcy, wolność, że to wszystko jest, oni są szkodnikami. Więc w tym zakresie jest ogromne ryzyko, że ci szkodnicy doprowadzą do upadku Unii. A dla mnie Unia jest wartością, wspólnotą, swobodami, pewnymi wartościami, które możemy rozwijać. Tylko ci ludzie, oni są już oderwani od rzeczywistości. Znaczy oni już niszczą wartość najwyższą i powinni być totalnie odizolowani. Nasi politycy wtórują, potwierdza, że też w kaftany ich czekają. Ci ludzie stracili kontakt z rzeczywistością i my musimy jako społeczeństwo potwierdzić swój punkt widzenia. Ja specjalnie podaję te dane, dlatego że mamy poczucie często, że jesteśmy osamotnieni, że nasze myślenie, że to, co jak rozmawiamy ze sobą, jak Państwo piszecie w internecie, w komentarzach, to jestem pewny, że macie wrażenie, że jesteście nienormalni, bo wszystko się dzieje, to jest głupie, więc jak ja się nie zgadzam z tą głupotą, to znaczy ja jestem nienormalny. Mówienie o danych statystycznych, mówienie prawdy o tym, jak wygląda społeczeństwo, daje też siłę nam. Słuchajcie, jeżeli tylko 3% popiera Zielony Ład to znaczy 97 mówi nie. Znaczy nie popieram, to znaczy, że jest, to znaczy, że nie jesteś nienormalny. Znaczy, jeżeli uważasz, że to jest zagrożenie, tak, to jest zagrożenie. Jeżeli uważasz, że Unia Europejska stworzona w logice państwa autokratycznego powinna być odrzucona, to to jest normalne. To znaczy, że to wszystko jest w porządku. I słuchajcie, jest kapitalny wynik badań. Czy jest pan za likwidacją państwa Rzeczpospolita Polska poprzez włączenie jego terytorium i ludności do federalnej Unii Europejskiej? Polacy mówią 69% zdecydowanie nie. Na pytanie, czy jest pan za opuszczeniem przez Rzeczpospolitą Polską Unii Europejskiej, Polacy również mówią nie. 63% mówi nie chcemy zostać w Unii Europejskiej, ale równocześnie Polacy mówią, który model Europy jest dla ciebie najbliższy? Polacy mówią 62% Unia jako wspólnota suwerennych państw i narodów. To Państwo nie jesteście nienormalni. Tak myślimy. Nas jest więcej, to my mamy większość, to my mamy mandat. Nie te idiotyzmy opowiadane w parlamencie, nie te idiotyzmy opowiadane w telewizjach jednych, drugich, trzecich, mainstreamowych. To my mamy rację. W Polsce powinna się odbyć ogromna dyskusja. Zobaczcie, cisza. Cisza, żeby nikt nie mówił. Żeby nie mówić, że tylko 11% jest za państwem federalnym, czyli to, co powstaje w Unii Europejskiej, że 3% jest za państwem unitarnym, czyli narzucaniem tego, co powstaje w Unii Europejskiej. Drodzy Państwo, to pokazuje, w jakim próbuje się nas utrzymać tabu, w braku dyskusji. Przecież słuchajcie, po czymś takim publikowaniu w parlamencie powinna być wielka dyskusja w Polsce. Bo macie reprezentować obywateli Rzeczypospolitej, a nie własne interesy. A idziecie tylko po to, żeby w Brukseli dostać apanarze. Dostać się do Arkadii, czyli sprzedać swój naród. Jednoznacznie mówię, musimy się temu sprzeciwić, drodzy Państwo. Znaczy my musimy powiedzieć nie. Jeżeli politycy nie mówią i partie polityczne nie mówią, to odrzućcie te partie polityczne, odrzućcie polityków. Nie, w ogóle zostawmy ich w spokoju. Drodzy Państwo, będę teraz pracował nad ruchem przedsiębiorców i rolników. Nad tym, żebyśmy się integrowali. Nad tym, żebyśmy zbudowali na bazie naszej siły prosty mechanizm demokracji bezpośredniej, żebyśmy mogli powiedzieć i potwierdzać te badania i pytać się wzajemnie. Będziemy tworzyć wam platformę, w której zintegrujemy. Ja nie chcę tworzyć kolejnej organizacji przedsiębiorców, bo tych naciągaczy jest mnóstwo, które tworzą własne enklawy decyzji. Ja chciałbym, żebyście każdy z was, przedsiębiorca, rolnik, miał prawo wypowiedzieć się i był wysłuchany. I miał wpływ na to, jakie stanowisko będzie prezentowane dalej. Więc zbudujemy demokrację bezpośrednią, zbudujemy aplikację, dzięki której będziesz mógł się zarejestrować i powiedzieć na pytanie, czy zgadzasz się z danym rozwiązaniem, tak czy nie. Po to, żeby można było to publikować, po to, żeby można było mieć głos przedsiębiorców. Jeżeli my nie zaczniemy mówić, to głupoty będą wciskane i mówione, że my myślimy inaczej, ale to jest nieprawda.